I witam znajomym widokiem, choć nie ostrym, już ostrym. Też u rolnika już jest ścięte i zaorane. A u mnie są postępy, zwłaszcza po dwutygodniowym urlopie. Ten widoczek był już znany, że ściana wschodnia i północna były gotowe, ale też jest kawał daszku na drugim daszku. <laughs> Można powiedzieć. O, tak to wygląda. Jeszcze nie ma przy krawędzi ostatnich dachówek, bo muszę się sobie wykombinować, jak zamierzam wykończyć tą rynnę. I od tego zależy, jak ja to wszystko tu połączę, dlatego sobie zostawiłem ostatni pasek na koniec. A jeszcze nad drzwiami nie ma też dachówek. Ale gdzie są okna? 3 na razie. Te dwa się nie otwierają. Nie ma takiego planu. Zresztą planuję potem trochę tutaj to zabudować. Zrobić takie ładne wejście. Gdzie można zdjąć buty, powiesić płaszcz. O, proszę, widać moje odbicie nawet. A tutaj okno od kuchni prawie, że. Kolorek jest taki jak tu pod naklejką. No nie ostro. Taki zwany złoty dąb. A myślę, że się będzie komponować jeszcze. Spróbuję listwy też w takim kolorze załatwić. Jeszcze listwy mam wykończeniowe, ale nie są pomalowane. Tu jest to okno bardziej takie barowe. Tu będzie kuchenka, troszkę pierdoły. A tutaj będzie taki blat od baru i będzie można usiąść przy oknie, przy barze. Proszę, nawet się otwiera. O, jak miło wieje. Jest naprawdę gorąco. Widać, kamera też ma problemy z jasnością. O, no patrzcie, niby tak mało, ile jeszcze dziur tutaj jest, a jak się otworzy jedno okno, to jest różnica. O, piękna pianka pięknie sobie wypełzła. O, trzeba dociąć, wykończyć. A tutaj jest eksperyment z podłogą. Są to deseczki modrzewiowe. Nic się nie ugina, a cieniutki, bo 20 mm, ale wiadomo, modrzew. I cały bajer polega na tym, że to są zwykłe deseczki, bez żadnego pióra. Tylko że z bardzo ładnego drewna i tanie. Normalnie jakbym chciał zrobić sobie taką drewnianą podłogę, to kosztuje około 100 z metra z modrzewia. Tak najtaniej. A takie deseczki kosztują 3 zł z groszami za sztukę. Wystarczy pokombinować, żeby je ładnie zamocować. I można mieć piękną, twardą podłogę za jakieś 40 zł z metra.
Także przyniosę tego więcej, bo mam tu z 80 sztuk na próbę. Jak się okaże, że można z tego ładną podłogę ułożyć, to się zamówi więcej. Jak będą jeszcze. No i tak, mogę przejść do reszty ścian, ale nie będę przez ten tor przeszkód chodził. Opa! I tak, gotowa jest też w zasadzie ściana zachodnia. Wiesz, bo jest po południu, bo już ją oświetla. Gdyby ten upał nie był taki duży, to bym tu jeszcze te okna wstawił, chociaż może jakoś po 18 trochę odelży. I tu widać na dole ściana południowa ma elewację. O panie, no jest problem na tym świetle. Ale górne piętro nie ma, bo zabrakło 23 desek. I na składzie póki co ich nie mają. No, jak będą mieli, to dadzą mi znać. Taki psikus. No, ale część już nie potrzebuje rusztowania, mogę sobie z tego balkoniku spokojnie wszystko wykończyć. I będzie pięknie. A zobaczmy, jak woda opadła przez te ostatnie upały. O, to jeszcze mokra ta trawa tu w cieniu. Ojej, w cieniu jaka różnica. No tu już nic nie płynie. Nie to, że suchutko, bo widać, ziemia mokra. Ale zobaczmy, jak tam w studni. W studni. O, deseczka przeszkadza. No woda jest, ale głębiej pół metra niż zazwyczaj. Także tak to póki co wygląda. Dzisiaj wieczorkiem prawdopodobnie dojdzie trochę okien. I tyle z nowości.